Na ustawie o samorządzie gminnym otwieram 18. Nadzwyczajną sesję Rady Gminy. Serdecznie witam szanownych Państwa radnych, witam Panią Wójt, Pana Wójta, Panią Skarbnik Karolinę Łukaszuk, pracowników Urzędu Gminy. Ze względu na obecną sytuację zagrożenia epidemicznego nasze obrady odbywają się bez udziału gości zaproszonych w warunkach wysokiego reżimu sanitarnego. Bardzo proszę Państwa radnych o zalogowanie się do systemu internetowego poprzez dwukrotne wciśnięcie niebieskiego przycisku. W sesji uczestniczy 11 radnych. Mamy kworum. Wszelkie decyzje podjęte na dzisiejszej sesji będą prawomocne. Przedstawię Państwu proponowany porządek obrad, otwarcie i stwierdzenie kworum, przyjęcie porządku obrad, uchwała zmieniająca uchwałę nr 14/73/16 Rady Gminy Dziadowa Kłoda z dnia 20 stycznia 2016 roku w sprawie przyjęcia programu usuwania wyrobów zawierających azbest na terenie gminy Dziadowa Kłoda. Uchwała w sprawie zmian budżetu gminy Dziadowa Kłoda na rok 2020. Zamknięcie obrad. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem takiego porządku? Proszę o wciśnięcie odpowiedniego przycisku na terminalu.
Jeszcze pan Kamiński i pan Wójcik.
Że za szybko nacisnąłem.
Porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Otwieram punkt trzeci. Uchwała zmieniająca uchwałę nr 14/73/16 Rady Gminy Dziadowa Kłoda z dnia 20 stycznia 2016 roku w sprawie przyjęcia programu usuwania wyrobów zawierających azbest na terenie gminy Dziadowa Kłoda. Program usuwania wyrobów zawierających azbest na terenie gminy Dziadowa Kłoda został przyjęty uchwałą wyżej wymienioną w dniu 20 stycznia. Od jego przyjęcia gmina Dziadowa Kłoda co roku składa wnioski i uzyskuje dofinansowania z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu.
Jednym z warunków koniecznych do uzyskania dotacji jest posiadanie przez gminę aktualnego programu usuwania wyrobów zawierających azbest wraz z inwentaryzacją miejsc występowania takich wyrobów. Po analizie wniosków złożonych przez mieszkańców gminy Dziadowa Kłoda okazało się, że nie wszystkie takie lokalizacje zostały ujęte w dotychczasowej inwentaryzacji. Niniejsza uchwała aktualizuje posiadaną inwentaryzację, co umożliwia zainteresowanym mieszkańcom gminy Dziadowa Kłoda składać wnioski o dofinansowanie na usuwanie wyrobów zawierających azbest. Czy ktoś z Państwa radnych ma pytania w sprawie tej uchwały?
Czy jeszcze będzie można składać wnioski w tym roku?
W tym roku nie. W tym roku nie. Do końca miesiąca składamy, właściwie po podjęciu tej uchwały już składamy do Wojewódzkiego Funduszu. Jest koniec terminu, kiedy możemy taki wniosek złożyć.
Ale rozumiem, że w tym roku można złożyć, a będzie rozpatrywane może w przyszłym roku, tak?
Tak. Jeżeli będzie taki program ogłoszony, to będziemy dalej wnioskować o dofinansowanie, jak każdego roku.
Czy gmina nasza też ponosi jakieś koszty pośrednie też oprócz tego, czy to pokrywa dotacja wszystko, jeżeli jest?
Staramy się o 100% dotację. Nie zawsze taką dostajemy, musimy część, no różnie, 20%,
Dziękuję.
30% dołożyć. Około 20% poprzednim razem. Nie wiadomo jak w tym roku, tego nikt nie wie. Dopiero się dowiadujemy po rozstrzygnięciu we Wrocławiu.
Dziękuję.
Dziękuję. W takim razie przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Proszę o wciśnięcie odpowiedniego przycisku na terminalu. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Otwieramy punkt piąty. Zmiany budżetu gminy Dziadowa Kłoda na rok 2020. Bardzo proszę, Pani Skarbnik.
My w tej uchwale tylko przesuwamy jak gdyby środki z jednego paragrafu na inny, ponieważ tak, w pierwszej kolejności przyjęliśmy je jako środki majątkowe. Jest to zdalna szkoła, której otrzymaliśmy grant z ministerstwa.
A po konsultacji z RIO muszą to być środki bieżące, dlatego jest to tylko przesunięcie. Więc środki otrzymane z grantu Zdalna Szkoła zostają przesunięte z dochodów, jak i wydatków majątkowych na dochody i wydatki bieżące. Natomiast w dziale 600 w drogach przesuwamy, ponieważ w pierwszej wersji mieliśmy jak gdyby robić te chodniki i drogi tam z powiatem, a w tej chwili my dajemy im pieniądze, więc to jest tylko po prostu z paragrafu na paragraf przerzucenie środków. Więc to są tylko takie zmiany kosmetyczne. Nie wiem, czy ma ktoś pytania.
Gdzie te chodniki będą robione teraz, panie wójcie?
Czekamy na decyzję powiatu.
A zgadza?
<clears throat> Podstawą jest chodnik budowany z gminą Syców w Stradomi Dolnej. Czekamy na decyzję powiatu.
A ten chodnik tutaj w Dziadowej Kłodzie?
Jest zgłoszony również, że chcielibyśmy go naprawiać, ale no zobaczymy, co powiat nam zaoferuje. Że tak powiem, czekam na czerwcową sesję Rady Powiatu. Tam mają być wprowadzone pewne rzeczy do budżetu. Dopóki oni tego nie włożą, to nie mogę Państwu też nic powiedzieć, bo nie wiem, w którą stronę, że tak powiem, no są skierowane działania powiatu, także czekamy na decyzję.
Chciałbym tutaj jeszcze wam proszę powiedzieć, że ja kiedyś wspominałem, że są firmy, które mogłyby wykonać to w znacznie niższej cenie. Rozmawiałem z tymi firmami, oczywiście to po konsultacji, bo chcieliby to analizować, którzy mogą to wykonać, bo ten chodnik w Dziadowej Kłodzie nie musi mieć dokumentacji żadnej, on może być odnowiony całkowicie od podstaw.
Musi być z dokumentacją.
Nie musi być dokumentacji, bo ten chodnik był robiony, my chcemy go tylko odtworzyć, także nie musimy robić żadnej dokumentacji, na pewno.
Może się okazać, że będzie taka jakaś uproszczona tylko. Na pewno te firmy będą mogły startować w przetargach.
Bo on będzie tylko po prostu wymieniony, będą te kafelki na kostkę i będą nowe słupki, to wszystko będzie zrobione tak jak jest. I on, wykonawca może to zrobić, tylko tak wam powiem, że może to zrobić do 300 zł za metr kwadratowy.
Dobrze, to dlaczego? No,
Panie radny, ja jestem gotów oczywiście.
Ja tylko mówię, że taka jest, bo
Oczywiście, ale pan wie, jakie są procedury. Jest sprawa przetargu i muszę się zgłosić do przetargu technicznie.
oczywiście, że się zgłoszą, tylko że mówię, jak z tego co wiem, to powiadam, wykonuję zawsze za 1000 zł, prawda?
Dziękuję, nikt ja się nie przerwę.
no dobrze, że wiemy,
Powiem szczerze, że nie wierzę w to, ale nie ma problemu.
Może pan nie wierzyć, ja,
Poczekamy.
że takie firmy istnieją i
Myślę, że to są tylko nasze pobożne marzenia. Jeśli ktoś uczciwie pracuje, to nie jest możliwe, żeby dzisiaj za 300 zł robił.
Dobrze, czy ktoś ma jeszcze pytania w sprawie zmian pani skarbnik?
żeby to wziąć pod uwagę, że jak będzie jakiś
Nie.
tak, skorzystamy, jeżeli będą.
przetarg, żeby... No przecież wiadomo, że oni muszą przystąpić do przetargu, to nie
Tak, jeśli się
W takim
Tak, tak.
zgłoszą za takie pieniądze, to jak najbardziej.
razie przechodzimy do głosowania nad zmianami budżetu. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały, proszę o wciśnięcie odpowiedniego przycisku na terminalu.
Zmiany w budżecie gminy Dziadowa Kłoda na rok 2020 zostały podjęte jednogłośnie. Dziękuję bardzo. W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam 18.